Hałas, pośpiech, wieczne napięcie. Ostatnio czułem, że miejski pęd naprawdę mnie wyczerpuje. Dlatego postanowiłem wrócić tam, gdzie wszystko zwalnia. Do mojej rodzinnej wsi. Wiele osób myśli, że prawdziwy reset wymaga dalekich podróży. Ale ostatnio odkryłem, że prawdziwe ukojenie znajduję tutaj. I tym chcę się z wami podzielić w tym filmie. Zobaczysz, jak ładuję baterię przez prostotę codziennych zajęć, ciepło rodzinnych spotkań i oczyszczający ruch na świeżym powietrzu. A na koniec zabiorę cię do pewnego niezwykłego miejsca. Prawdziwej wsi jak z obrazka. Właśnie znajduję się w swoim rodzinnym domu, znajdującym się na wsi i przebywam w swoim pokoju, w którym spędziłem całe swoje dzieciństwo. Jest to bardzo ważne miejsce dla mnie, ponieważ w tym pokoju znajdują się rzeczy, które są częścią mnie, które mnie zdefiniowały. I za każdym razem, kiedy wracam do tego pokoju, za każdym razem znajduję jakąś rzecz, która pozwala mi wrócić do moich dziecinnych czasów. Na przykład ten słownik H S K. Mm, szukałem jakichś rzeczy po szafkach, próbując znaleźć coś ciekawego i napotkałem się na ten słownik. I przez pół godziny <laughs> myślałem o swoim okresie licealnym, gdzie bardzo dużo czasu spędziłem na nauce języka chińskiego i jaki to był ciekawy czas w moim życiu. Jest to czas, w którym nie tylko wracam do swoich korzeni, ale również pozwalam mojemu mózgowi, aby włączył się na inny tryb. I jest na to wytłumaczenie, które ostatnio znalazłem ucząc się. Kiedy przez dłuższy czas przebywam w mieście, to prowadzi do tego, że muszę ciągle przełączać się pomiędzy zadaniami i również wymaga ode mnie tego ciągłego skupienia na wszelakich rzeczach, czy to w pracy, czy w codziennym życiu, co często prowadzi do a, przeciążenia mojego mózgu i przebodźcowania, przez co czuję się naprawdę, naprawdę zmęczony i um, nie chce mi się nic robić. I w momencie, kiedy właśnie przyjeżdżam tutaj na moją wieś, gdzie otoczenie jest przewidywalne, są te same dźwięki, nic się nie dzieje wokół mnie, to wszystko pozwala mojemu mózgowi na przełączenie się na tak zwaną sieć trybu domyślnego. I uważam, że jest to kluczowe, ponieważ ta sieć w naszym mózgu jest związana z odpoczynkiem, swobodnym błądzeniem myśli, a nawet kreatywnością. Więc kiedy mówię o prawdziwym resecie na wsi, nie mam tylko na myśli relaksu, ale również świadome pozwolenie mojemu mózgowi, aby został wyciągnięty z tego otoczenia, w którym na co dzień znajduję się w mieście i został postawiony w tym środowisku, który pomoże mi w regeneracji. I moim najlepszym sposobem, aby odczuć tą zmianę i oczyścić głowę, jest pójście na przejażdżkę rowerową, więc chodźmy na przejażdżkę.
Nie wiem jak wy, ale moją ulubioną czynnością, czy też sportem jest jazda na rowerze, ponieważ gdy jeżdżę na rowerze, jest to dla mnie nie tylko jakby forma aktywności fizycznej, ale również taki, taka forma medytacji, ponieważ w procesie, kiedy jadę, staram się nie używać żadnych... Ej, cicho psie. <laughs> Jeszcze raz. Ponieważ kiedy jeżdżę na rowerze, staram się nie angażować się w jakieś rzeczy zewnętrzne, które mogłyby zaburzyć mój proces myślowy, który aktualnie zachodzi. Na przykład słuchanie jakiejś muzyki lub podcastów. Po prostu to, co chcę poprzez swoją przejażdżkę rowerową dokonać, to sprawić, że nie tylko chciałbym się wysilić, ponieważ ostatnio przytyłem i chcę schudnąć, ale jednocześnie sprawić, aby e, moje myśli, które ostatnio e, są w mojej głowie, część pozytywnych, część negatywnych, po prostu naturalnie została przeprocesowana w momencie, kiedy właśnie jestem w tym stanie flow, tego, że jadę na rowerze, jestem skupiony, w całym tym procesie skupiam się na tym, co jest wokół mnie, natura, prędkość, tętno i oczywiście moje myśli, którymi chcę się zmierzyć, które chcę po prostu przeprocesować. I efektem tego jest oczywiście to, że no, mój mentalny stan jest o wiele lepszy. Więc ja cisnę na rowerze, aktualnie jest dziesiąty kilometr. Mój goal to dzisiaj trzydzieści i następnie wracam do rodzinnego domu, aby przygotować się na obiad wielkanocny, więc nie możemy tracić czasu, ciśniemy. Uh, let's go!
The way I stay alive on the daily is crazy. I get short-tempered, don't talk pay me. Turn to the dark side. If my days ever get rainy, drain me, never not maybe. Yeah, I roll with Jamie, and I know Sadie, Hershey.
Uff, zobaczcie to miejsce. Niesamowite, co nie? Zauważyłem je, gdy jechałem rowerem na ścieżce rowerowej i przykuło mnie to światło, które się znajduje za mną, padające idealnie na drzewa, tworząc taki fajny, fajny cień. I to był strzał w dziesiątkę, ponieważ gdy tu przyjechałem, po prostu miałem takie wow, ale tu ładnie. Się znajduje jeszcze jakiś, ktoś tu mieszka w ogóle. I właśnie to jest kolejna rzecz, za co lubię jazdę na rowerze, gdy jestem na wsi, to, że mamy właśnie jest okazja zobaczyć takie nowe perełki w naturze. Jeszcze wcześniej byłem na Wiśle. Przepięknie jest tutaj, więc dobra, jadę dalej. Jeszcze czeka mnie przygotowanie obiadu, więc nie marnujemy czasu, ciśniemy. Nie wiem, który to kilometr, ale jedziemy dalej.
Needed. I'm a genius, and I'm even schooling singers. Next year, Porsches, Beamers, nothing like a caution, I'm serious. I'm far from a short of experience. Big arenas to a distorted frequency. It's awesome. But you're someone important, but as for unfortunate dreamers, turn forty and I'm forced to be cleaners. I'm up through room and I brush out, I'm not losing my Touch, I lock the gear like I'm using a clutch, fuck losing my buzz. I do what I does, the truth in my blood, but the game's so loose and corrupt. Bigger than
Właśnie znajduję się w ogrodzie, w moim rodzinnym domu i uwielbiam tutaj przychodzić wieczorami, zwłaszcza kiedy już jest um, niskie światło, naprawdę super to tworzy atmosferę. Obiad wielkanocny mm, udał się, był naprawdę bardzo super, naprawdę bardzo się cieszę, że miałem okazję porozmawiać z wszystkimi moimi członkami rodziny, powymieniać się opiniami, dowiedzieć się, co u nich. I coś ciekawsze to, że ten obiad rodzinny również był imprezą niespodzianką z okazji moich dwudziestych piątych urodzin. Naprawdę nie spodziewałem się tego kompletnie. Byłem bardzo zaskoczony, oczywiście pozytywnie. Um, <laughs> ciężko mi to opisać słowami, ale tort, który otrzymałem, był jeszcze bardziej wyjątkowy, ponieważ tort, który otrzymałem, był z motywem filmowo-YouTube'owym. Moja mama naprawdę się postarała, e, wybrała chyba najlepszy tort, jaki mogła wybrać. I to również mnie utwierdza w przekonaniu, że chyba mama rozumie, że to, co robię tutaj, jest e, dla mnie bardzo ważne. To również przez taki moment skłoniło mnie do takiej refleksji, że kurde, skoro moja mama daje mi tort z motywem YouTube'owym, no to nie może być innej opcji niż ta, że tutaj na pewno mi kiedyś w przyszłości wyjdzie. Ale mam dla was prezent. Tym, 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 tym. Mam dla was kawałek tortu. Chciałbym, abyśmy go wspólnie zjedli. W tym czasie chcę się podzielić w sumie, co się działo przez ostatni rok w moim życiu i czego sobie życzę w wieku dwudziestu pięciu lat. Więc zapraszam do stołu. Okej, może stołu nie ma, ale jest kamień. Ja siedzę przykucnięty. Jest ładny widoczek. Doceniamy to, co mamy. To dla was. <laughs> Smacznego. Mm, dobry. Taki nie za słodki. Okej, kiedy myślę o swoim dwudziestym czwartym roku z życia, to patrzę na niego z wielkim zadowoleniem. Myślę, że udało mi się spełnić wiele marzeń. Udało mi się pojechać do krajów, do których zawsze chciałem pojechać, o których zawsze marzyłem o pojechaniu do nich. Um, kupiłem kamerę, którą właśnie nagrywam. To jest moje kolejne marzenie, które zawsze miałem i które zawsze chciałem spełnić. Um, co dalej? Udało mi się znaleźć dziewczynę, którą bardzo kocham, z którą aktualnie żyję i tworzymy piękny związek. Znalazłem ostatnio dobrą pracę, która umożliwia mi A, tworzenie kontentu, a, w sensie zapewnia mi a, zaplecze finansowe, które umożliwia mi właśnie tworzenie kontentu i nie muszę się bać o to, czy tak naprawdę w następnym miesiącu będę miał włożyć co do garnka. Również wziąłem YouTube na poważnie i zacząłem myśleć o tej platformie jako potencjalny przyszły e, zawód albo i wyłącznie platforma, na której chciałbym kiedyś być na stałe, potencjalnie zarabiać z niej. Więc uważam, że ten rok dwudziesty czwarty z mojego życia był naprawdę owocny. A więc, czego sobie życzę w wieku dwudziestu pięciu lat? No na pewno tego, żeby na tej platformie w końcu mi wyszło, żebym w końcu znalazł swój cel, kierunek, czy też um, swoje dlaczego, co tak naprawdę chciałbym robić i jaką wartość dodaną chciałbym dla Was dostarczać, kim w ogóle mógłbym być na tej platformie. Może przeprowadzić się również do innego kraju, z powrotem do Chin, Azji, kto wie. Ale myślę, że najważniejszą rzeczą, którą sobie życzę w wieku dwudziestu pięciu lat, to żeby robić nadal to, co chcę. Myślę, że aktualnie znajduję się w takim miejscu, za co jestem bardzo wdzięczny, że mogę robić rzeczy, które chcę robić. To nie są rzeczy, które robię na co dzień, to nie są rzeczy, do których jestem zmuszany. Robię ciekawe rzeczy, mam czas na nie, mam na nie finanse i myślę, żeby w wieku dwudziestu pięciu lat mieć taką możliwość jest naprawdę czymś rzadkim. A więc to sobie życzę w wieku dwudziestu pięciu lat, aby robić więcej rzeczy, tych, których chcę robić. Chyba wam smakuje tort. Bardzo dobrze, bo moja mama się bardzo postarała. By the way, wczoraj pojechałem do bardzo pięknego miejsca znajdującego się niedaleko mojej wsi. Pojechałem tam z moją koleżanką i w sumie chciałbym was teraz tam zabrać, więc zapraszam do Zalipia.
Jeszcze możesz.
Tak, tak, byłem. Aktualnie znajduję się w Zalipiu. Zalipie jest to wieś e, znajdująca się niedaleko wsi, z której pochodzę. Znana jest z tego, że znajdują się w tej wsi malowane domy. Jest to bardzo piękne, ponieważ jest to związane z tradycyjną kulturą folklorystyczną, z którą akurat mam bardzo dużo związanego, ponieważ w przeszłości sam byłem członkiem lokalnego zespołu folklorystycznego i jestem bardzo mocno zżyty z tą kulturą. Widząc to, a <laughs> również mam bardzo dużo wspomnień, patrząc na te tutaj znajdujące się malowidła. I akurat jak przyjeżdżam do siebie na wieś, staram się przyjechać właśnie do tego Zalipia, przejechać się rowerem, popatrzeć na te bardzo ładne budynki i a, powspominać moje e, czasy z przeszłości. Pooglądajmy sobie tutaj te domy.
Jeszcze może coś się znajdzie ciekawego w okolicy, ale no, będziemy jeździć i eksplorować Zalipie, bo naprawdę jest tutaj przepięknie, jest tu mega duży chill i no tak jak widzicie, kwiatki bardzo piękne. Gościem dzisiejszego odcinka jest Natalia, którą znam od dzieciństwa i bardzo randomowo się spotkaliśmy, ponieważ akurat jechała na rower i ja akurat zamykałem bramę i złapaliśmy się w jednym momencie i miałem takie: okej, co ty tutaj robisz? <laughs> I akurat jechała na rower, więc stwierdziłem, że dołączę i właśnie znajduję się w tym miejscu, eksplorując Zalipie i zwiedzając okoliczne wsie. Bardzo dobry pomysł, Natalia. Ej, to jest fejkowy dom! <laughs> Co? No way! O nie, to jest scam! <laughs> Oszukany dom! Nie! Oni oszukali nas. Dobra, z zewnątrz i tak ładnie wygląda. <laughs> Wybaczam im. Bociana przetrzepało. <laughs> Trochę wygięty jest. Okay, let's see how it's gonna evolve and let's proceed with... Dzisiaj jest mój ostatni dzień na wsi. Był to naprawdę super czas. Czuję, że odpocząłem i czuję, że mogę w końcu wracać do miasta. Za niedługo zbieram się na pociąg i co mogę powiedzieć więcej? A więc, jeżeli w najbliższym czasie będziesz wybierał, wybierała się gdzieś, aby wypocząć, to pamiętaj, że w tym czasie nie tylko chodzi o wypoczęcie w aspekcie fizycznym, ale również w aspekcie umysłowym. Ten czas pozwoli nam na zregenerowanie naszego mózgu, przez co następnie po powrocie będziemy w stanie wykonywać um, nasze czynności w lepszy sposób, będziemy lepiej myśleć, nasza kreatywność się polepszy, przez co będziemy mogli tworzyć więcej, a ciekawiej i może innowacyjniej. Więc co mogę powiedzieć więcej? Dziękuję, że spędziłeś ze mną moje urodziny, że mogliśmy zjeść razem tort i do zobaczenia w następnym odcinku.
It's crazy, I get short-tempered. Don't talk pay me, turn to the dark side. If my days ever get rainy, drain me, never not maybe. Yeah, I roll with Jamie, and I know Sadie, her, she's a cool young lady. Back to the way I live daily, had bare though, but that didn't change me. Plus I got a daughter, newborn child, but her name ain't Amy. I ain't got a Winnie the Pooh scarf yet, but I'm getting one, so stay away from me. I'll spray three eights and I'm not even crazy, not even lately. Feel so calm so you can't.